Macie znajomych, moi drodzy, macie znajomych, poszukajcie po znajomych, poszukajcie po znajomych, wypowiedzcie imię na M, jeśli któryś z waszych znajomych takie imię ma, a jeśli nie, to po prostu wymyślcie. Halo, halo, dzień dobry.
Proszę panią, Muszyński Jan. Farmaceuta.
Dziękujemy bardzo, ale <laughs> Muszyński Jan nie jest prawidłową odpowiedzią. Ja zapiszę Muszyńskiego Jana. Muszyński Jan. Muszyński Jan nie jest prawidłową odpowiedzią. Nie będzie to Muszyński Jan. Jeszcze raz przypominam, że chodzi o imię. Bardzo Was przepraszam, moi drodzy, po prostu rozbawiła mnie pewna historia, bo tak naprawdę znam jednego Muszyńskiego, ale Adasia, nie Jana. Bardzo sympatyczny chłopczyk. Adasia Muszyńskiego pozdrawiamy, no ale to nie jest na tablicy. Nie Muszyński Jan.
Halo, dobry wieczór.
Dzień dobry.
Witam serdecznie w programie. Jakie jest rozwiązanie zagadki?
No, kłaniam się paniom, że się mi wymordowali godzinę czasu.
Zna pan rozwiązanie?
Znam.
Słucham uważnie.
Powiedzieć?
Bardzo proszę.
Knorki.
Jak?
Knorki.
Nie. To nie są knorki.
Jeszcze trzy słowa.
Manipulator.
Manipulato.
Manipulato. To dlaczego ja mam tu napisane manipulator? Ale dobrze, manipulator. Manipulator. Co to jest manipulator, Renato?
Nie wiem.
Mieczysławie, ty wiesz?
Nie.
Ja też nie wiem. Ale nie szkodzi. Chodziło o manipulator plus R.
Ale
Uwaga, przedostatni wyraz.
Czy to będzie słowo kępa?
Muszę panu powiedzieć, że wygrał pan 4000 złotych. Co pan na to?
Jestem szczęśliwy.
Jest pan szczęśliwy, niech pan to okaże jakoś.
Ja kurwa wygrał jebany!
No, to nie było takie dobre znowu okazanie, ale 4000 złotych oczywiście dla pana. No, pełne entuzjazmu, przyznaję. Gramy dalej, słuchajcie, wobec tego zapraszam do kolejnego <laughs> konkursu.
<clears throat> Tak, słuchajcie, 4000 złotych.
Dobry wieczór, dobry wieczór. Halo?
Chcę podać tą. Dzień dobry.
Dzień dobry.
O, halo.
Słyszę panią, proszę o rozwiązanie.
Ala ma sweter.
<laughs> Ala ma sweter, to aż trzy wyrazy. A ja prosiłam o jeden. Dobrze, pierwszy wyraz to Ala. Dziękuję za pełne zdanie, aczkolwiek to nie jest jeszcze rozwiązanie. Ala.
Halo, halo, szybciutko, jakie to słowo? Dobry wieczór.
Dobry wieczór, żubr.
Żubr! Niestety nie będzie to żubr. Jest to słowo z błędem ortograficznym. Moi drodzy, w mojej kopercie był ukryty żółw. Żółw był ukryty w mojej kopercie. No dobrze, moi drodzy, w takim razie gratuluję wszystkim zwycięzcom. Do zobaczenia, moi drodzy, w kolejnym programie już jutro. Pa, buziaki. Na razie.
Przekazuję ci pana Bogdana.
Będzie dobrze. Bogdan, Bogdan, trzymaj się. Bogdan, Bogdan.
Tak.
Dzień dobry, Bogdanie.
Dzień dobry.
Bogdanie, teraz szansa na zdobycie 500 euro. To jest wyjątkowa sytuacja.
Dobry.
Dobry, dzień dobry. Dzień dobry.
Dobry.
Dzień dobry.
Dobry.
Dzień dobry.
Dobry.
Dobry. <laughs> Dobra, Bogdanie, skończmy z tym dzień dobry.
Poproszę o rozwiązanie.
Pokaż dupę.
Zła odpowiedź, <laughs> absolutnie zła odpowiedź. Ja potrzebuję coś na K. Ja potrzebuję coś na K.
Halo, halo?
Witam, dzień dobry.
Dzień dobry panu, bardzo proszę o pana słowo.
No witam pan, to jest będzie słowo dupa.
Nie, muszę powiedzieć, że o dziwo to nie jest takie słowo, muszę pana zdziwić, to zupełnie inny wyraz, całkowicie. Mam dwa inne wyrazy tutaj, ale macie ciekawe propozycje. <laughs> Halo, halo? Halo? Halo?
Tak?
Proszę o słowo.
Cipa.
Nie mamy takiego słowa, muszę panu powiedzieć. Bardzo dziwne również. Czekam na kolejne wasze propozycje. Nie ma takiego hasła również jak...
To ja robię teraz tak, trzymaj se to.
Taka jedna wielka ławka rezerwowa.
O, ja sobie teraz odtąd siedzę zawsze tu, a tego pana mam w poważaniu głębokim.
Bardzo się cieszę, oczyściła plan, w końcu jestem tu sam. Ha.
No i bądź taki samotny.
Ladies and gentlemen, co tu dużo gadać, może zaprosimy w końcu profila.
Siła wielkości nas jest dużo więcej, w związku z tym myślę, że będę tutaj dalej górować nad tobą.
Pamiętaj, że to ja daję rower za SMS-owanie.
Ja daję inne rzeczy, przynajmniej.
Czy możemy dać mi odczuć, żeby ona słyszała, co ona mówi?
Bardzo śmieszne, wiesz, o czym ja mówię? Ja im daję tutaj dobrą zabawę na poziomie.
Ja rozumiem.
A nie jakieś głupie żarty w stylu samca niewyżytego seksualnie.
Wiesz co?
Dzień dobry, dzień dobry, jak masz na imię?
Natalia.
Cześć Natalia, jaka jest twoja odpowiedź?
Słucham?
Jaka jest twoja odpowiedź? Ile trójkątów widzisz na obrazku?
A. Odpowiedź A.
<laughs> Natalia, moja droga, chyba oglądasz inny program albo jeszcze nie bardzo wiesz, co się dzieje. Nie, odpowiedź A to nie jest odpowiedź prawidłowa. Mi chodzi o liczbę i już mam kolejnego gracza. Dzień dobry, witam serdecznie.
Tak?
Jak masz na imię?
Piotr Lasik.
Cześć Piotrze, jaka jest twoja odpowiedź?
Na to odpowiedź, którą tam dostałem SMS-em, odpowiadam, że jaki pszczoła zbiera, tam było nektar, kwiaty i coś jeszcze, nie wiem, pochwałę, to.
Piotrze, mój drogi, to jest kanał TV4, moi drodzy, jeszcze raz, obudźcie się. Czy pora jest tak wczesna? Nie, no jest godzina 12, 12 w południe. Moi drodzy, oglądacie program Kasa na Bank, to jest kanał TV4, a ja zadaję troszeczkę inne pytanie. Pytanie brzmi, ile trójkątów widzicie na obrazku?
Cały czas się zastanawiam, gdzie jesteś, dlaczego nie macie z tobą? Nie macie ze mną, nie macie ze mną, dokładnie ze mną, tu i teraz, w tym momencie i w tej chwili masz szansę wygrać i zarobić tak ogromne pieniądze, a telefon jeszcze milczy.